Niestety oświata jest częścią strefy budżetowej i to jeszcze tak centralnie sterowaną, że nawet pensje nauczycieli, którzy są najważniejszym elementem szkoły, są centralnie sterowane.
Panie pośle, przepraszam.
I to powoduje, ale proszę dać mi dokończyć.
Przepraszam, proszę się nie... Ale będzie pan poseł mógł kontynuować swoją myśl.
Ale to
Ale to, co pan opowiada, to jest jakaś wierutna bzdura.
dla pana tak.
No i powie to pan poseł Kalinowski, i pan poseł Rzymkowski, i pan poseł...
Dla pana tak. Dla osób...
Próbowaliśmy, proszę państwa, przed wejściem do studia, nie tylko dziś, od kilku dni próbujemy to ustalić. Jaki jest koszt, który ponosi państwo na utrzymanie jednego ucznia w szkole podstawowej? I wiemy, że nie jesteśmy w stanie tego ustalić, ponieważ jest niby taki centralizm, że tego się nie uda ustalić.
Nie, panie redaktorze. Panie redaktorze, i tu pan wprowadza widzów w błąd, ponieważ przed wejściem do studia zadał pan to pytanie wszystkim uczestnikom, także mi, i ja na to pytanie odpowiedziałem prawidłowo. Odpowiedziałem panu, że zgodnie z mapą wydatków państwa z 2016 roku wydatki na edukację, czyli oświatę, wynoszą 70 miliardów złotych. Jeżeli podzielimy to na ponad 6 milionów uczniów, no to wyjdzie nam około 10, ponad 10 tysięcy złotych rocznie na ucznia. I my tymi informacjami dysponujemy. To nie jest problem. Oczywiście połowa z tego to jest to subwencja budżetowa, oświatowa, a drugie tyle praktycznie to jest tyle, ile samorządy dokładają.
Ale zgodzi się pan poseł, jeżeli...
Ale pan się nie zgadza, panie pośle, z...
Ale nikt się z tym nie zgodzi, panie pośle.
Ja mówię o tym, że ten system skonstruowany jest na permanentny kryzys. To znaczy nauczyciel jest traktowany jako urzędnik i jedyny sposób otrzymania podwyżki, w przeciwieństwie do szeregu innych zawodów, to strajk, ponieważ tylko poprzez strajk, poprzez związki zawodowe, poprzez działalność na przykład pana Broniarza, ja bym go nie demonizował, no bo to jest jego rola, taką rolę pełni, jest możliwość wywierania nacisku na rząd, na rządzących, by te podwyżki co kilka lat utrzymywać.
A dlaczego?
Z nauczyciela nie nauczymy żadnego ucznia. Jeżeli zdecentralizujemy oświatę w Polsce, zdecentralizujemy i program nauczania, i finansowanie, wprowadzimy taki bon oświatowy z prawdziwego zdarzenia, rzeczywiście ten pieniądz będzie szedł za uczniem, ale zamiast na armię urzędników, kuratoria, ministerstwa będzie trafiał do szkoły, wówczas nauczyciele będą pierwszymi beneficjentami tego zdecentralizowanego systemu, ponieważ dobry nauczyciel będzie bardzo dobrze wynagradzany, a jeżeli ktoś się nie nadaje do tego zawodu, to znajdzie sobie pracę też dobrze płatną gdzie indziej. I to jest system sprawiedliwy, uczciwy i taki, w którym nie generujemy permanentnych kryzysów, nie generujemy permanentnych strajków i odbieramy chleb politykom, bo my politycy nie będziemy mieli o czym dyskutować.
I senator Włosowicz.
Odpowiem panu konkretnie na pytanie, które pan zadał.
Czyli na przykładzie jednej gminy.
Na przykładzie jednej gminy, tak, Świętokrzyskiej, subwencja rządowa, która jest przeznaczana dla gminy, jest to 760 zł.
Udało się, super.
Natomiast subwencja gminna jest to od 450 do 700 zł.
Niemal drugie tyle.
Więc sumując, subwencja Całkowita jest od 1200 do 1450.
Czy mówiąc wprost, mając jako rodzic 1300 zł w kieszeni na utrzymanie dziecka miesięcznie w szkole, czy ja sobie mogę wybrać szkołę prywatną, wziąć ten bon, czy wziąć te pieniądze i wysłać dziecko do szkoły prywatnej?
Większa część. Ale rząd, jeżeli byśmy
Myślę, że wyjdzie taniej, jeszcze zostanie.
jak podejdziemy do szkoły od strony tylko finansowej, na pewno tak.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Pulaski, Milwaukee, dolar na farta, stare adidasy i kurtka wytarta. W portfelu magiczna zielona karta, bez języka naprawdę niewiele warta.